Jo, cześć, siemano ziomeczki, ja jestem Szolek i witam was w następnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj tak nietypowo, bo jak widzicie jestem w swoim overlayu, tak jak na streamie, e, ale dlaczego? Bo dzisiaj będzie odcinek na komputerze i zaraz zobaczycie dlaczego. W sumie to po tytule już to widzicie. Dzisiaj będziemy tworzyli sobie, dzisiaj będziemy nie tworzyć, tylko będziemy zmieniać mój stary kanał na nowy, w sensie ten zostaje, ale tamten będzie służył do nagrywania gier, takie luźne gierki, na przykład jak będę sobie grał, będę nagrywał, to będę tam je wrzucał. Jeśli ktoś chce gameplaye na moim kanale, no to będą na drugim kanale. E, no i w sumie to teraz będę każdą gierkę po prostu nagrywał, jaką e, będę grał. Potem będę coś wycinał z tego i będą takie bardziej wycinki, a nie gameplaye. Chyba że będę jakąś dłuższą serię nagrywał, będę się bawił, no to wtedy można coś o tym pomyśleć. E, chcę też robić jakieś takie, nie wiem, e, no w sumie to zobaczycie, nie będą tam ty- tylko gry, będą też różne inne rzeczy, które by się na mój kanał główny nie nadawały, a tutaj zostają po prostu, e, na tym kanale zostają, e, co tutaj zostaje? Zostają filmy takie, jakie są i zostają też live'y. Na tym kanale będą live'y i filmy. No a teraz przejdźmy do procesu tworzenia tamtego drugiego kanału. Dobra, jesteśmy już na stronie głównej z naszym kanałem, no i lecimy teraz. Wchodzimy w nickname i zmienimy po prostu sobie nickname, także i robimy nazwę na Szolek. Czekaj, wariacie. O, to tak trzeba. Ale tu nie mam nazwiska, nie mam nazwiska, no jak widzicie, lecimy. O, ideal! Mm, Bella będzie kanał, będzie wyszukiwać, kiedy będziecie wpisywać Szolek, będzie wyszukiwać obydwa kanały. Gotowe. Pamiętaj, że nazwę może zmienić tylko trzy razy w ciągu dziewięćdziesięciu dni. Spoko. Potwierdź. To jak coś, to można jeszcze zmienić. Jeśli macie oczywiście pomysł na lepszą nazwę kanału, no to, no to możecie pisać w komentarzu pod tym filmem. I zastanawiam się, czemu tutaj się e, nie zmieniło. Tutaj mu... Jest, dobra, mamy już kanał swój. Padałoby jeszcze zmienić jakiś awatar na jakiś lepszy, dlatego powrócę sobie do tego starego awataru na obydwu kanałach, bo po prostu... No bo czemu nie? Zawsze można jakieś zmiany wprowadzić, ten awatar można też zmienić, więc może przysz- za niedługo się jeszcze jakiś inny pojawi, zobaczymy. Cyk, otwieramy, przesyłanie, przesyłanie i sobie ustawiamy. Pięknie tutaj wycięte, ale nie widać tego na awatarze, wcale tego nie widać, także spokojnie, za niedługo to się zmieni. Dajmy cyk, zróbmy jeszcze większe, o cyk, żeby było mnie pięknego widać tutaj, <laughs> pięknego. I ustaw jako zdjęcie profilowe. No i mamy nasz kanał gotowy. W tym momencie jedyne, co zostało mi do roboty, no to zrobienie wszystkich filmów starych na prywatne. Jeśli będziecie to chcieli, to w sumie zrobię to na niepubliczne i jak ktoś będzie chciał, to będę podsyłał linka, albo w sumie stworzę na Discordzie e, taki link, gdzie będą moje stare live'y z tego kanału, będziecie sobie mogli je obejrzeć jeszcze, jeśli ktoś będzie chciał zobaczyć Szolka, który miał, nie wiem, trzysta chyba tam miałem subów, jak dostałem bana, mniej więcej, e, na streamy. Także zapraszam na do Discorda, link będzie w opisie i tam będziecie mieć kanał przeznaczony do tego, gdzie będą te linki. Yy, no i co, ja się z wami żegnam, mam nadzieję, że kogoś zainteresuje ten kanał gamingowy. W sumie to tam będą filmy, nie wiem czy będą regularnie, czy nie, to zależy, bo też nie chciałbym typowych gameplay dawać całych, chyba że będzie jakiś fajny meczek, jakiś, jakiś urywek czy coś i będę sobie grał, to wtedy będę po prostu wrzucał cały meczyk, ale tak to będzie, e, będzie jakieś, będą jakieś wycinki, tak? E, no i co, to tyle w sumie na tym odcinku, jeśli wam się spodobało, zostawcie łapę w górę. A, i w sumie to jeszcze nie, e, jeszcze nie wszystko, ponieważ iż gdyż w tym, e, w tym tygodniu na tym kanale, e, czyli na Szolku, jak to oglądacie, filmy nie wiem czy będą, w sensie nie wiem czy w tym tygodniu akurat będą filmy, ponieważ iż gdyż e, mam parę sprawdzianów ostatnich, muszę się pouczyć do nich i nie wiem jak się wyrobię z czasem, poza tym, żeby coś nagrać, muszę się z kimś spotkać albo coś, a wiecie jak to w tygodniu jest, a w weekend się, e, w weekend po prostu nie nagrałem, także e, nie wiem, może coś nagram z mamą albo z siostrą, może moja siostra się w końcu zgodzi, także no, to tyle z y, informacji, które chciałem wam przekazać. A jeżeli odcinek wam się spodobał, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, jakiegoś komentarza pod filmem. No i subskrybujcie oczywiście nowy kanał, link oczywiście też macie w opisie, niektórzy już go z was mogą subskrybować. I zostawcie też sobie tam dzwona, jeśli was z gry subskrybują, yy, tak. Jeśli was gry interesują. Yy, tak jak mówiłem, live zostaną tutaj. Odcinki takie jak były też tu zostają, ale gry przenoszę jako odcinki na tamten kanał. To w sumie tyle, także ja lecę, subskrybujcie i po!